Dobry wieczór, dobry wieczór.
Ty tak dzisiaj pięknie zaczęłaś czwartek, czwarteczek, czwartunio, dawno się tak nie witaliśmy.
A kiedyś to była nasza tradycja.
Tak, więc czwartek, czwarteczek, czwartunio, godzina dziewiętnasta, ruszamy z siatkarską prasówką. Przygotowaliśmy dla Was, przygotowałyśmy dla Was, e, tak jak zawsze, parę materiałów, tych najcie- najciekawszych, wyselekcjonowanych e, przez ten tydzień z takiego zbioru, co się działo w siatkarskich internetach, jak to mówią.
Tak jest. Tak.
No i co?
Zacznijmy.
Już od razu? No dobrze!
No od razu, no nie ma co przedłużać.
Nie ma co przedłużać, zazwyczaj zaczynamy yy, panami, więc teraz odwrócimy tą kolejność i panie mają pierwszeństwo, więc przenosimy się w tym momencie do Bielska Białej, bo tam dziewczyny z B K S-u ustawiły swój Dream Team.
Ma być konkretnie.
Julka Nowicka y, była jedną z tych dziewczyn, które wybierały, kogo by tam ustawiła w swojej, y, w swojej wymarzonej drużynie.
Mhm.
No i zobaczcie, zobaczcie jak, jak dziewczynom to wyszło.
Mogłybyśmy powiedzieć wszystkie z B K S-u przecież, nie?
Mm.
<laughs> To rozgrywająca. Um,
Dajemy Julkę, czy nie?
dobrze, niech będzie Julka Nowicka.
Niech będzie Julka Nowicka.
Julka Nowicka, pierwszy środek. To ja dam, to ja dam jedną, a ty też drugą może, co? No to ja dam y, Stefanę Velikowicz.
No to dobrze. Tak myślałam, że ją dasz. No to Eda Erdem może.
Okej, to teraz przyjęcie pierwsze ja dam Gabi, moją przyjaciółkę. Ty drugą.
Mm. Hmm. No, Gabi. Gabi chyba, no. Ale wiem, musi być druga.
Ale musisz dać drugą.
<laughs> No faktycznie dwie grają. Może ja dam Robinson Cook.
O, no.
No.
Atakująca Hak, Egonu.
Ja chyba, a ja Egonu dam. No.
No dobra, niech będzie Egonu. No i libero zostało, tak? To De Gennaro?
Mhm.
De Gennaro.
A trener?
Trener? <laughs> Oj, to ciężko. Może ty powiesz trenera, co?
No dobrze, dajmy może tutaj miastowego. Miastowego.
Yy, tak, zostajemy...
Z Bartosława. Bart... Okej.
Na Instagramie ma Bary Piekary, więc Bartosław.
Bary Piekary.
No, dobra, to wszystko.
Bartosław. No, no i będzie.
To był oczywiście Dream Team Kingi i Julity, chyba powiedziałam Julia, więc tutaj zwracam honor, oczywiście Julita Piasecka. To były dziewczyny. Czy ty byś pokrywała się z ich wyborami?
Chyba w większości, nie wiem.
Miałabyś kogoś tam na zamiankę?
Musiałabym się bardziej zastanowić.
Okej.
No.
Ale te polskie nazwiska na pewno byś zostawiła.
Ale tak, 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 tak. No, raczej tak.
<laughs> Trochę więcej byśmy pewnie ich dołożyły. No dobrze.
Pewnie tak, no.
Zaczęłyśmy paniami, więc teraz ustępujemy miejsca panom, a dokładnie jednemu z nich, temu ostatnio, którego Nazwisko jest na językach wielu Polaków oczywiście od kilku lat.
O, już od kilku lat.
Tomek Fornal, to, że jest świetnym mówcą, to już wszyscy dobrze wiemy, ale to, że on załatwia interesy w drużynie, to myślę, że tego jeszcze koledzy nie widzieli. I w ramach tego, że na ostatnich, na ostatniej gali podczas rozdania nagród w ramach właśnie przeszłej olimpiady, te dziesięć nagród zostało rozdanych, no i między innymi na scenie wystąpili polscy siatkarze, delegacja polskich siatkarzy. Zabrakło tam Bartka Kurka, czyli naszego mm, kapitana. No i tutaj panowie wzięli sprawę w swoje ręce i każdy powiedział coś od siebie. No ale kim byłby Tomek Fornal, jak nie Tomkiem Fornalem, gdyby <laughs> nie wtrącił czegoś od siebie. No i tym sposobem sami zobaczcie, jeżeli nie oglądaliście tej gali, co próbował Tomek ugrać dla całej drużyny.
Podziękował wszystkim. E, ja tutaj napomknę tylko tak humorystycznie może trochę, że wśród tych nagród srebrni medaliści i złoci były te mieszkania, tak? A wydaje mi się, że jakby trzynastu siatkarzy dostało, to by tych parapetówek było więcej, dlatego proponuję to przemyśleć, prezesie Profbudu. Eee, eee, dziękuję raz jeszcze wszystkim kibicom, bo to też dla nich na pewno e, wielka radość dla siatkarskich kibiców, e, którzy w końcu doczekali się tego medalu. E, naszym rodzinom, które musiały dużo wycierpieć. Dziękuję raz jeszcze i do zobaczenia za cztery lata.
Jestem bardzo, bardzo ciekawa, czy ugrał coś w tym roku.
Też jestem bardzo ciekawa.
Myślę, że, <laughs> że pewnie nie. Natomiast oczywiście warto próbować, dlatego że pod tym materiałem, nie wiem kto z delegacji Profbudu, ale podpisał komentarz, że no zobaczymy, jak za cztery lata zobaczymy taki złoty krążek, to powiedzieli, że pogadają.
Ale wiesz, warto próbować. Zapewne którymś razem się uda. No dobrze, no to będziemy czekać w takim razie.
Więc who knows, who knows. <laughs>
Słuchaj, może za cztery lata usiądziemy tutaj ponownie i wtedy zweryfikujemy i porównamy.
I powiemy, Tomasz Fornal jest przepowiednią, załatwił.
Załatwił, tak. Jest biznesmenem prawdziwym. <laughs> Ale zanim olimpiada i zanim wszystkie wyjazdy zagraniczne, no to teraz no u nas te puchary europejskie w pełni, zarówno, no wszyscy, no większość drużyn, bardzo dużo drużyn gdzieś tam podróżuje u nas na zewnątrz, więc pokazali nas tutaj, Warszawa nas zabrała swoją podróż do Słowenii i chcieli nam troszeczkę pokazać, no bo my trochę wiemy, jak to wygląda na meczu, wiemy już też, jak to wygląda przed meczem, bo nam pokazali, no ale w podróż to mało osób nas brało, a to jest taka mała tradycja Warszawy z zeszłego roku, że faktycznie e, wraz z jednym z zawodników, tym razem Janek Firlej, zabierają nas właśnie do Słowenii, pokazują, jak wygląda podróż.
<laughs> Do Słowenii. Mhm. To prawda.
Tak więc zobaczmy sami z komentarzem właśnie Janka Firleja.
Na wylot do Lublany, prosto z Chopina. Nasi pokerzyści, sztabowcy. Tak, wylot do, do Słowenii już za chwilkę startujemy. Szybki locik, jesteśmy, meldunek w hotelu. Chwila, chwila.
widoczków na centrum. I szybki, szybka zbiórka na trening, parę autografów, parę podpisów i zaczynamy zabawę na treningu. Tu nasi artyści przyjmują. Tutaj Kefto naładowany energicznie. Tutaj dojeżdżam Damianka po taśmie. Damianek mówi, że, że dotknął. Zwycięstwo młodych. Sybi tutaj mikstury. Kochan wbija bolca. Artur daje dobrą piłeczkę. Bowie dostaje czapeczkę. <laughs> Juri się cieszy. I co? Kibicujcie nam jutro w Ljubljanie.
No i mogliśmy przy okazji dozna- doznać troszeczkę humoru chłopaków z Warszawy.
No i tak, i właśnie sprawdziłam. Kibicujemy mocno, bo ten mecz właśnie trwa i aktualnie jest dwa do zera dla P G Projektu Warszawy.
Pięknie.
Update'ik.
Pięknie.
No, wiem.
Nice.
<laughs>
To by tak dalej, aby skończyło się trzy do zera.
No myślę, że y, Janek Firlej jak jeszcze trochę takiego entuzjazmu włoży mm, w tą swoją y, opowieść, to naprawdę całkiem niezłym lektorem może być.
Ale on się później rozkręcił, bo ten początek był taki, mhm, ale później jak już zaczął opowiadać o swoich kolegach, o tym, jak już zobaczył Wojtaszka, to od razu humor się poprawił.
Tak, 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 tak. To prawda. Jak załatwił Wojtaszka, to już... <laughs> To prawda, ta rywalizacja chyba, chyba ich napędza i, i to czuć mocno.
No chyba tak. To są sportowcy. Bez rywalizacji to nie ma co.
Nie oszukasz.
Nie ma co. No dobrze, no to w takim razie trzymamy kciuki za Warszawę w, na Słowenię, aby faktycznie wrócili tutaj trzy do zera.
No tak, no taki plan.
Słuchajcie, jak już jest dwa zero, no to czemu trzy zero nie zrobić?
Mhm.
Ale ja mam do Ciebie pytanie, bo jeszcze nie pytałyśmy się tutaj nic, a zawsze się pytamy.
Ciekawe, ja lubię pytania. Lubię z tobą rozmawiać.
Czy Ty chciałaś kiedyś przenieść się do czasów starożytności i być na przykład księżniczką, żeby jakiś książę...
Oj, no to wiesz, to nie, ja, nie, ja nie musiałam się przenosić do czasu starożytności, żeby myśleć o tym, żeby być księżniczką.
<laughs> No wiem, ale taką...
Myślę, że każdy bal i każde takie karnawałowe ym, obchody, to, to ja byłam właśnie tym dzieckiem, które zawsze chodziło w księżniczkowych sukienkach.
No ale na pewno jak były księżniczkowe, jak to ładnie powiedziałaś, stroje, to musiały też być pewnie jakieś stroje rycerzy.
Zawsze mi tego brakowało. Właśnie ja, ja chciałam być tą księżniczką, na którą ten rycerz gdzieś czeka.
Na białym koniu przyjadą.
Taki, no tak.
No słuchaj, to nie wiem, czy to tu w Warszawie, ale w Zawierciu na pewno jakiegoś rycerza byś znalazła, tym bardziej, że są świeżo po pasowaniu.
On galopuje cały czas. Och! Mm.
Więc taki, wiesz, świeży rycerz, Ola.
Zobaczmy.
<laughs> Zobaczmy.
No, takich czapeczek chyba wtedy nie nosili.
Ja my-, to myślę, że, <laughs> że musiały być porządniejsze te czapeczki. Niech rycerze zostaną w Zawierciu, bo tam się bardzo dobrze sprawdzają i bardzo dobrze, e, im ta bitwa, e, w tamtych rejonach wychodzi.
To prawda. Nie tylko w tamtych, na wyjazdach również.
No to myślę, że to jest moc tej czapeczki. Ja się zastanawiam, czy oni gdzieś poza tym pasowaniem jeszcze w niej występują.
No na pewno klub kibica występuje w tych czapeczkach, bo to nieraz widziałyśmy.
To prawda. To ten obrazek widziałyśmy nie raz i nie dwa.
Nieraz. No tak, ale tak z trzy cztery. <laughs>
<laughs> No nie, jak oglądasz, wiesz, transmisję, to...
Nie, nie, śmieję się, śmieję się. My bardzo pozdrawiamy klub kibica z Zawiercia, bo wiemy, że nas oglądają i my często się na jakichś różnych meczach spotykamy, więc zawsze miło jest z wami wymienić słów kilka.
No i mamy taką też fajną anegdotkę a propos tego, nie wiem, czy już to opowiadałyśmy, pewnie tak, ale możemy powtórzyć, jak byłyśmy w tamtym roku chyba na Pucharze Polski, w tym roku, w marcu, tak, i grała y, właśnie Warta Zawiercie przeciwko Jastrzębskiemu Węglowi i te dwa kluby kibica siedziały bardzo blisko siebie, a my, a my pomiędzy <laughs> nimi.
W tym roku. Obok siebie.
Generalnie to był weekend naprawdę bardzo intensywny Jastrzębskiej Warty.
Jastrzębska Warta. Nowy klub.
No i słuchajcie, po, po pierwszym dniu e, przedstawiciel kluby, klubu z, z Zawiercia przyniósł nam za, te, jak to, zatyczki do uszu.
Zatyczki do uszu.
Więc to był bardzo miły gest i pozdrawiamy zawsze i, i ślemy, ślemy pozdrowienia, bo to my zawsze widzimy, jak się, jak się gdzieś tam kontakt łapiemy, to, to jest taka miła, miła atmosfera, więc, więc to na pewno fajny, fajny aspekt.
Tak jest. Tak, gdzieś tak to zawsze jest. <laughs> Tak jest.
No dobrze, lecimy dalej, a dalej przenosimy się do Łodzi. Wracamy tak naprawdę do Łodzi, bo, bo właśnie tam między innymi po to pojechałyśmy. My razem z dziewczynami z Łodzi zrobiłyśmy parę materiałów, a jeden z nich dotyczył wiedzy o Polsce. Fakt, że te pytania nie były ciężkie, nie chciałyśmy tutaj dziewczyn stresować, strofować.
Tym bardziej, że były to osoby z zagranicy.
Dokładnie tak. Wybrałyśmy dwie dziewczyny reprezentujące zespół z Łodzi, no i odpowiadały na takie krótkie pytanka, quiz o Polsce. Zobaczcie, jak im poszło.
Three Polish dishes.
Pierogi? What is the name of the gnocchi?
Uh,
Copet... Copet?
I don't know. I honestly just know pierogi. <laughs>
No, it's rosół, it's true, the soup.
Ah.
And also something else. We, we for sure know something else.
Żurek.
What is that?
I, I honestly don't know. I don't even know what rosół is. <laughs>
What river flows in Poland?
Hey.
The first one.
Easy, Wisła. The second question. What is the capital of Poland?
Warsaw.
Aj. <laughs> Perfect. Five seconds to name three cities in Poland.
We just go Wrocław, Warsaw, Krakow.
Perfect.
Pięknie dziewczynom poszło, prawda?
Prawda. Ale z tym żurkiem to wypaliłaś.
Myślę, że te... No chciałam im podpowiedzieć, no chciałam im podpowiedzieć, bo... ale myślę, że nadrobiły też te dania. I już teraz wszystkiego spróbowały.
Okej. Okay. Miejmy taką nadzieję.
Poza tym, jak rozmawiałam z dziewczynami, to naprawdę polska kuchnia, poza tym, że może niekoniecznie przed treningiem albo przed meczem, to na, w nagrodzie naprawdę sprawdza się całkiem nieźle i, i wszystkie dziewczyny tutaj się bardzo, bardzo entuzjastycznie podchodziły do, do polskiej kultury i kuchni.
Tak. Ale to często spotykane wśród osób z zagranicy.
Naprawdę. Kto by nie lubił pierogów?
Prawda?
Znasz kogoś, kto nie lubi pierogów?
Hmm.
Nie, nie wymawiaj tego imienia głośno.
Nic nie mówię.
<laughs> Idziemy dalej. Co tam dalej mamy?
Ja mam pytanie.
Znowu masz do mnie pytanie?
Aha.
Dawaj.
Na ile mi ufasz?
W ogóle. <laughs>
Dziękuję, do widzenia.
Bo ja wiem, co jest w tamtym nagraniu. <laughs> Gdybym miała się zdecydować na to, żebyśmy wykonały ten challenge, który Państwo zaraz zobaczycie, to nie ufam Ci ani trochę, bo ja wiem, jak nam szło podczas naszych wyjazdów odbijanie piłki.
A wiesz, że jestem przygotowana i myślałam, że powiesz tak i za chwilę to zrobimy?
Masz piłkę?
Mam piłkę i mam kubeczek.
Ma co? <laughs> Chyba zwariowałaś.
Kubek?
No dobra, ale to ty kładź kubek, a ja piłkę.
I piłkę. Ale to ja <laughs> się ciebie pytałam, czy ty mi ufasz.
No dobra, dawaj.
Dobrze, ja ci ufam. Drodzy Państwo.
Jezus, ale ja sobie nie ufam, tak.
Robimy challenge, robimy challenge na żywo, to nie było ustalone jak coś.
To naprawdę nie było ustalone.
E, I zrobimy to pierwsze, zanim zrobimy to dziewczyny z Chemika. Dobrze, łap piłkę.
Czyli ja jednak piłkę?
No, powiedziałeś, że chcesz rzucać, tak?
Jezu, jak... No dobra, dobra.
Jak mi walniesz w twarz...
Dobra, dawaj. Walnę ci w twarz, na bank.
sto procent.
Zamknij oczy. Rozwalimy studio, jak coś to... Dobra, dam radę. Nie dałam. <laughs> Ale pięknie ci w tej czapce.
Okej, ja na podglądzie będę musiała... <laughs> Ja na podglądzie będę musiała zobaczyć, gdzie ty to walnęłaś.
No bo ja się bałam, że cię uderzy. No nie wy... No dobra, nie wyszło, no. Chcesz to spróbować?
Yy, nie, nie, nie.
Chcesz mieć tą radość?
Już to zostawmy.
No, zostaw.
Zostawmy to dziewczynom z Chemika Police, ponieważ one ufają sobie bardziej niż my i zdecydowanie są lepiej obyte z piłkami niż my. Tak więc zobaczmy, jak ten challenge w wykonaniu Oli, którego no nie widziałam, ale nie poczułam. <laughs>
Dobrze, że nie poczułaś.
Jak, tak, jak wyszedł w Policach, tak więc zobaczmy sami i oddajmy to w ręce dziewczyn z Chemika Police.
Ty się ciesz, że nie poczułaś.
Siatkarką Lotto Chemika Police i ufam mojej koleżance. Yo, you need to wait till I...
Drodzy Państwo, następnym razem jak będziesz chciała robić jakieś challenge, to proszę znaleźć taki sam kubek, jak dziewczyny używały, który był jeszcze raz taki wysoki, bo gdyby był taki wysoki, to ja bym trafiła.
Ale żeby był taki... Ale nie, kochanie, bo jeżeli byśmy zrobiły taki sam kubeczek, to musiałybyśmy robić takiej samej odległości.
Nie musiałyby.
<laughs> Wypadałoby.
Nie, proszę uważać na studio, tutaj nam reżyserka podpowiada. Studio jest całe. Jest, jest całe, wszystko się zgadza.
Jest całe. Działy się tu gorsze rzeczy, jeżeli chodzi o nasze próby opanowania piłki. Tak więc
A, a te możecie zobaczyć na naszych social mediach, gdzieś w czeluściach.
dokładnie tak, na Instagramie jest, jak tutaj robimy różne challenge.
<laughs> Gdzieś tam to jest. No dobrze, y, ostatnie szalone rzeczy się zbliżają w weekend, bo oczywiście kolejna mm, kolejka Plus Ligi i Tauron Ligi przed nami w trakcie europejskie puchary, które trwają i które się napędzają, bo co chwilę, ja myślę, że jakbyście odpalili któregokolwiek dnia w tygodniu ym, Polsat Sport, to na pewno będzie tam transmitowany mecz siatkówki, to już wszyscy dobrze wiemy.
To prawda.
Ale to czy to będą dziewczyny, czy panowie, czy europejskie puchary.
Nie, w środę coś jest? No, europejskie puchary, no tak.
Wczoraj była środa, tak, grali.
No dopóki gramy w europejskich pucharach, to mamy praktycznie cały tydzień.
No więc... Więc szaleństwo jest. No i zostańmy na boiskach plusligowych, bo tam zapraszają, plusligowych i tauronligowych, bo tam specjalne zaproszenie od zawodników z Ślepska Malow Suwałki oraz dziewczyny z Wolej Wrocław mają dla Was specjalne zaproszenie, w których mają również niespodzianki. Więc posłuchajcie, jakie przygotowali dla Was prezenty w ramach odwiedzin.
Hejka, zapraszam Was na mecz w piątek o siedemnastej trzydzieści z Budowlanymi i przypominam, że jeżeli oddacie krew jutro albo w piątek, jest możliwość, że dostaniecie od nas małą sportową niespodziankę. Do zobaczenia!
Cześć, witajcie kochani. Chciałbym Was serdecznie zaprosić na nasz mecz z Asseco Resovią, który odbędzie się w Arenie Suwałki w niedzielę o godzinie czternastej czterdzieści pięć. Nie zapomnijcie wziąć ze sobą albumów, kupujcie naklejki w naszym sklepie kibica i zdobywajcie nagrody. Mogę Wam zdradzić, że nagrody będą już jutro. Będą to hulajnogi i smartwatche.
Kuszące te nagrody.
Mm, kuszące nagrody. Ja chyba widziałam ym, na profilu Wolej Wrocław y, przygotowywane nagrody właśnie na, na ten zapowiadany mecz, więc jak, jak jesteście zainteresowani, to sobie wskoczcie na ich Instagrama i tam powoli te, te paczuszki się też kompletują. No ale taki smartwatch to taka hulajnoga.
Świetnie, super. Przydałaby się. Ja bym taką hulajnogę z chęcią przygarnęła, bo ja jestem ogromną fanką hulajnóg.
Tak? Pytanie, czy to taka elektryczna, czy taka odpychana?
Podejrzewam, że elektryczne.
Ja bym cię chciała zobaczyć na takiej odpychanej.
Wiesz, że to był... I kurczę, dawno nie jeździłam.
<laughs> Ja miałam taką w dzieciństwie.
<laughs> Ja też miałam. Ja właśnie mam taką miłość do hulajnóg po prostu chyba od dzieciństwa.
No okej.
Miałam taką pomarańczową, pamiętam.
No to co, Suwałki w sobotę?
<laughs> Mam już troszkę inne plany, ale...
<laughs> Wybierzemy się na przejażdżkę. A, Cieplejsze.
Ale cieplejsze, ale, ale zobaczymy, zobaczymy. Może następnym razem. Damy szansę tym razem innym osobom.
Tak jest. Idźcie i zdobywajcie nagrody.
Idźcie zdobywajcie nagrody, a zanim to, to pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, bo tutaj na bieżąco wtedy będą Wam się pojawiały powiadomienia i przypomnienia o tym, że prowadzimy transmisję. Tradycyjnie poniedziałek magazyn Plus Ligi, we wtorek magazyn Tauron Ligi, no i w czwartek nasza siatkarska prasówka.
I wszystkie programy o godzinie dziewiętnastej to dla łatwości.
Dokładnie tak, tak więc obserwujcie nas wszędzie i co? I słyszymy się już w poniedziałek.
Tak jest. Do zobaczenia na magazynie Plus Ligi.
Do zobaczenia!
Pa!